To są samowary z naszego Świdermajera. Mam wrażenie, że było ich więcej, ale zostały cztery. I teraz wam pokażę. Jeden jest zresztą o ten, to jest podróbka. Pokażę wam, po czym od razu poznajecie podróbkę. Mianowicie po tym, że tu nie ma dziurek. To znaczy, że to był samowar, w którym się nie paliło i tak naprawdę to podróbka. Tamte trzy natomiast, kamerzysta niech ucieka trochę dalej. Tamte trzy jeszcze dalej. Natomiast te trzy były używane. Ten, pamiętam, że był używany, był później przerobiony na elektryczny, tam ma z tyłu wtyczkę i bardzo często go używano, na przykład jak były święta czy różne inne historie, to się go używało. Trochę mu się jedna nóżka gibnęła, bo mi kiedyś wypadł z rąk, ale udało się go uratować. Ten był bardzo elegancki, taki ekskluzyw, oczywiście taki samowar salonowy, ale nie pamiętam, żeby się go używało, ale jest autentyczny. Także to jest ważne, że to jest autentyczny, autentyczny samowar. Natomiast ten nie był nigdy przerobiony. Jest samowarem autentycznym. I teraz wytłumaczę Wam, dlaczego kręcimy w trawie. Otóż w trawie kręcimy z tej przyczyny, że samowar to było coś, co potrafiło uratować życie. W każdym reżimie, czy to był reżim cara, czy to był reżim bolszewików, ludzie, którzy dostawali wyrok zesłania, mogli ze sobą zabrać samowar. Teraz zobaczcie, jakie to było niesamowite, bo samowar miał kilka funkcji. Po pierwsze, w samowarze można było zapalić właściwie byle czym, na przykład szyszką. O, taką szyszką. W jaki sposób to robiono? Zdejmowano to, zdejmowano to i budowa samowara wygląda w sposób następujący. Tu mamy kominek, to jest zwykły kominek, w którym się paliło. Wrzucało się szyszki i różne inne trawki, czyli wszystko, co było suche, zapałkę i to się podpalało. Dzięki czemu to się paliło? Ano dzięki temu, że tu był dopływ powietrza. I jak się tak fajnie zapaliło, to tu, pomiędzy tą grzałką, tym kominkiem, a zewnętrzem była woda. Tu się wlewało wodę, przykrywało się. Rączki były drewniane, toczone drewno, więc się człowiek nie oparzył. I nawet siedząc na drodze podczas tak zwanego etapu, czyli w momencie, kiedy była jakaś przerwa w zesłaniu, pociąg tam jedzie, można było sobie tym kranikiem odkręcić i tutaj nalać gorącej wody. Ale to nie koniec. Funkcja samowara była jeszcze dodatkowo nieprawdopodobna, ponieważ tu u góry, na tym wylocie, który nie wiem, czy uda mi się teraz wetknąć, w każdym razie Na tym wylocie normalnie stawiało się czajniczek z esencją. Znaczy w czasach spokojnych, w różnych salonach tutaj po prostu robiono esencję, którą nalewano. Natomiast w czasach niespokojnych, kiedy zesłańcy musieli trafić na Syberię, oni tu po prostu stawiali zwykłą puszkę, zwykły garnek i byli w stanie zagotować sobie, ja nie wiem, to co tam gotowali, kaszę czy cokolwiek innego, co mieli do jedzenia, czy jakieś tam inne ziółka. W każdym bądź razie z samowarem zarówno carscy urzędnicy, jak i bolszewiccy urzędnicy pozwalali jechać na Syberię zesłańcom. Cud techniki!